Cześć Wam wszystkim. Śniegi puściły, trochę się ociepliło, więc trzeba zażyć magnes i znów Nygusa ciągnie do żelastwa. Nie baw się rączkami, tylko klikaj łapeczki. Dziękuję za pozdrowienia, za komentarze. Wypatrzyłem tutaj w internecie u sprzedawcy Audi A cztery. Jak widać, leciutko nadkole ma przygięte. Tarcze rantów nie mają. Ktoś już podobno z Polski się tutaj do niej przymierzał. Przed chwileczką jeszcze sprzedawca był na miejscu. Miałem okazję z nim krótko porozmawiać. Podobno auto technicznie jest całkowicie ok. Ktoś chciał ją wziąć pod klienta już do Polski. Audica w Awancie z roku dziesiątego z przebiegiem dwieście siedemdziesiąt w dieslu, sto dziewięćdziesiąt koni, dwa siedem w skrzyni manualnej, ósmy dwudziesty pierwszy przegląd, wersja Ambition, dwa komplety alu. Powiedział mi, że do oddania jest za pięć tysięcy trzysta ta Audi, jeżeli ktoś przyjedzie zdecydowany. Nie wygląda, wam powiem, najgorzej, oprócz tych obcierek. Tarcze rantów nie mają i oponki z tyłu ma komplet na alusach, jak widzicie, zapasowe. Także takiego wam daję cynkacza nowości na kanale u Nygusa. Ma tutaj też inne samochody, jeżeli kogoś coś zainteresuje, możecie sobie sprawdzić na jego stronie, co ma na sprzedaż i po ile. Kto ogląda, wie, że już na tych handlach tutaj byliśmy. E O S czerwony. Czerwony zapewne gdzieś się będzie zaraz na nim łuszczył lakier. Jak znam życie. Przypadłość, proszę bardzo, czerwonych samochodów już Nygus wypatrzył bez miernika lakieru. Tutaj też już na masce się łuszczy, na zderzaku leciutko odchodzi. No cały taki troszeczkę do poprawek lakierniczych czerwony E O S. siedem sto pięćdziesiąt za rok jedenasty w dieslu, dwieście dwadzieścia trzy przejechane, sto czterdzieści koni, dwa litry, wersja Basis. Cały taki trochę do poprawek, jak widzicie, lakierniczych. Nygus miernika lakieru nie ma. Nie powiem wam, czy są powypadkowe, czy nie. Ja patrzę zawsze po szczelinach, po różnicach w kolorze. Oczywiście, jeżeli był dobrze naprawiony, można kogoś oszukać, ale mam też kilku znajomych, którzy kupili całkowicie nowe auto z salonu.
I wyobraźcie sobie, że powypadkowe, po roku czasu jakiś ząg, stłuczka, nie z jego winy i się okazuje, że szpachtel odpadł. Jeżeli będziecie chcieli, to wam parę takich historii popowiadam, bo znam chyba ze trzy takie przypadki. A ta B M K tutaj stoi już dosyć długo. cztery trzysta pięćdziesiąt, rok szósty, diesel manual, dwa litry, sto sześćdziesiąt trzy konie, dwieście trzydzieści pięć przejechane. Do sierpnia jeszcze ma przegląd. Myślę, że jakbyście tutaj go dobrze przycisnęli, to spokojnie za trzy pięćset jest ta E dziewięćdziesiąt do wyrwania i sto sześćdziesiąt trzy konie sprzed liftu. Myślę, że rozrząd jeszcze powinien być z przodu i uchodzi za dosyć jeszcze dobry i udany silnik. B M-eczka piąteczka. Krążymy w koło, słuchajcie, po tych autohandlach. Jak wiecie, wrzuciłem reklamy, ale wychodzi ze statystyk YouTube'a, że chyba te reklamy pomijacie. Czasami moglibyście jakąś reklamę zobaczyć, żeby chociaż Nygus miał na paliwo, na dojazdy, na place. Nie bądźcie takie sknerusy. dziesięć trzysta pięćdziesiąt, rok dwunasty, diesel. Automat dwa litry, dwieście czterdzieści osiem przejechane, sto osiemdziesiąt cztery konie, pierwszy, dwudziesty drugi przegląd. B M A piątka w Touringu, na jasnych skórach, na automacie, środek zadbany. Fele gdzieniegdzie mają, jak widać, przycierki, ale to tutaj norma. Jakieś koła ma z tyłu w bagażniku. Niestety z tyłu mam, jak widzicie, krzaki. Nie jestem w stanie tam się wcisnąć. Chyba przy cofaniu coś tutaj obudowę lusterka przyhaczył. Na to wygląda. I tutaj na zderzaku też wyczaiłem, jak widzicie, przycierkę. Myślę, że jakby go tu dobrze przycisnął, za dziewięć tysięcy może by ją wyrwał, tą betkę. Robi się powoli szaro, więc zobaczmy, co tutaj jeszcze ma. Hybrydę, Yariskę. Tą B M już mieliście na nagraniach, sto trzydzieści pięć i, trzysta sześć koni, ale życzy sobie za nią sporo. Prawie piętnaście tysięcy euro za jedynkę sto trzydzieści pięć i. Tak jak Wam wspominałem, wszystko możecie sobie sprawdzić. Tutaj na jego stronie jesteśmy w Nürnbergu. Yaris hybryda do miasta samochodzik osiem dwieście pięćdziesiąt za rok trzynasty w automacie jeden pięć, siedemdziesiąt pięć koni, sto dwadzieścia sześć przejechane. Panoramiczny dach, keyless i do tego kamery.
Taki oto sprzęcior. Jeżeli oglądasz moje nagrania, nie bądź egoistą, czasami zobacz jakąś reklamę. Możesz włączyć filmik w trakcie nawet golenia, kąpania czy gotowania, niech sobie przeleci, żeby Nygus coś na paliwo sobie zarobił. A tutaj już jesteśmy po drugiej stronie autohandlu i tutaj jest inny sprzedawca. Mesiu osiem pięćset dwa tysiące sześć w automacie, w benzynie trzy litry, sto sześć przejechane, dwieście trzydzieści jeden koni, siódmy, dwudziesty pierwszy. Przegląd na skórach, zadbany mechu, ale cena też jest odpowiednia. I zobaczcie, Nygus miernika nie ma, a jak sami widzicie, widać, że drzwi kierowcy mają inny odcień. Srebrny kolor jest ciężko na aucie idealnie dobrać. Pozdrowionka, pamiętajcie, widzimy się w kolejnych nagraniach. Kto łapę w dół daje, temu nie staje.